Dobry śnieg? Dobry śnieg, tak? No?
Luna. Luna. Luna.
Nieudana śnieżka. O, ta udana była.
Luna. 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 Luncia. Luncia.
Są dwa rodzaje zwierząt.
Luna.
Jest Luna i jest pies, który się wiecznie trzęsie.
Luna.
W Miami.
Luna.
Dobry bobry! Dzisiaj jest tak piękna pogoda. Kocham, gdy jest śnieg, ale świeci słońce. To jest po prostu coś cudownego. Jutro wylatuję. Lecę daleko. Będę lecieć 6 godzin, ale tylko na 3 dni. Szkoda. Gdzieś, gdzie jest ciepło. Nie wiem, ile mogę zdradzić, bo słuchajcie, lecę na projekt, nad którym pracujemy od czerwca, czyli jeszcze zanim byłam w ciąży. I jestem ogólnie bardzo wdzięczna klientce, że dalej to kontynuujemy, bo gdzieś ta ciąża akurat w tym temacie mogła pokrzyżować nam plany. No ale będziemy wszystko na miejscu robić, żeby wyszło cacy. Nie wiem, ile mogę mówić, spytam się najpierw, ile mogę mówić, ale tak na razie powiem ogólnie, że w tym roku no, wyskoczę Wam nie z lodówki, to, no ale tak wiecie, z lodówki. Ogromna, ogromna kampania z firmą, którą znacie. No chyba nie ma tutaj kobiety w tym kraju, która nie zna tej firmy. I ja ją uwielbiam i w ogóle, no w ogóle wszystko jest super. I cieszę się bardzo i nie mogę się doczekać, aby Wam pokazać więcej. W ogóle ten rok będzie cudowny. Ja myślałam, że 2023 był cudowny, ale był. Wydarzyło się wiele rzeczy, szczególnie pod koniec oczywiście, w moim serduszku, no zawsze zapamiętam. Ale w tym roku będzie chyba jeszcze więcej takich bardzo dużych i ważnych momentów dla mnie. No, najważniejszy, nasz synek przyjdzie na świat, ale tak zawodowo to myślę, że będzie naprawdę bardzo spoko. Czuję to w kościach. <laughs> W ogóle a propos mojej wizyty, Bardzo dużo kobiet do mnie pisało, że one też miały krwiaki i że to się wchłania, jeżeli odpoczywasz. Faktycznie, powiem Wam, że przez ostatnie parę miesięcy bardzo się oszczędzałam. Nic nie podnosiłam, Alek wszystko za mnie robił, jest najkochańszy na świecie. I wchłonął się, więc mogę tak powoli wracać do takiego normalnego trybu życia. Oczywiście ja się będę oszczędzać, bo ja jestem... No wolę nie, wolę, żeby to się nie powróciło, więc będę się oszczędzać i uważać. Natomiast super, bo się wchłonął. Ale jeszcze <laughs> a propos tak mojej ciąży, bo się wszyscy ze mnie śmieją w zespole, że ja to naprawdę nie potrafię zwolnić, dopóki zdrowie mnie nie zmusi. I tak na to spojrzałam, że musiałam zwolnić. Jednak da się zwolnić, ale do tego musiało mnie zdrowie zmusić, no więc.